Tak jak w każdej odsłonie serii Total War, również w Three Kingdoms spore znaczenie ma dyplomacja. W tej części twórcy dodali szereg nowych funkcji w tym właśnie aspekcie gry. By włączyć ekran dyplomacji, wystarczy wcisnąć ikonę z uściśniętymi dłońmi na górnym pasku ekranu. Po prawej stronie widzimy spis frakcji, z którymi weszliśmy już w jakąkolwiek interakcję. Z nimi możemy negocjować. Gdy wybierzemy daną frakcję, po lewej stronie podświetlą się możliwe do wystosowania propozycje i oferty. Na początku część opcji będzie niedostępna, ale z czasem, w miarę wzrostu prestiżu bohatera, będą one stopniowo odblokowywane. Menu dyplomacji jest czytelne i podzielone według kategorii. Są propozycje związane z handlem, prowadzeniem wojny i umowami pokojowymi. Kiedy wybierzemy jakąkolwiek propozycję dyplomatyczną i przedstawimy ją partnerowi rozmów, na środku ekranu zobaczymy wtedy, jaki jest stosunek drugiej strony do naszej propozycji. Przy przycisku Wciel to w życie widzimy bowiem wartość liczbową. Jeśli ta wartość jest ujemna, to oznacza, że drugi przywódca nie zgodzi się na warunki. W takim wypadku należy jakoś tę umowę uatrakcyjnić, dodając do niej troszkę złota albo oferując w prezencie przedmioty z zakładki handlu. Kiedy wartość umowy oznaczona jest zielonym kolorem, można ją zawrzeć. Później należy tylko pamiętać, by nie łamać jej i nie robić zbyt szybko czegoś, co przeczy w jakimś stopniu naszym warunkom. Najważniejsze możliwości systemu dyplomacji to przede wszystkim formowanie koalicji, umowy handlowe i te są o tyle ważne, że zapewniają nam regularne zyski praktycznie za darmo. Dalej mamy proponowanie i oferowanie wasalstwa, ale to raczej już w drugiej połowie gry, koordynacja działań wojennych z partnerami, no i zarabianie poprzez spełnianie warunków innych przywódców za odpowiednią dopłatą. Nieraz zdarza się bowiem, że ktoś wymaga od nas czegoś, co tak naprawdę dla nas jest bezproblemowe, dlaczego więc wtedy nie zarobić, prosząc o konkretną sumę złota? Mówiąc o dyplomacji, nie można też osobno nie wspomnieć o jednym z przywódców frakcji, Cao Cao. Jako jedyny może on manipulować opiniami innych. Możemy wpłynąć na pogorszenie stosunków dwóch innych frakcji albo na ich polepszenie. Dlatego to właśnie ten bohater jest jednym z najlepszych i najciekawszych na pierwszą kampanię w nowym Total Warze. Twórcy nie zapomnieli też rzecz jasna o systemie szpiegostwa. Nie jest on jakoś szczególnie efektowny, ale na pewno efektywny. Został zupełnie przeprojektowany. W Three Kingdoms wysyłamy po prostu szpiega do wybranej frakcji i musimy liczyć na to, że zostanie zrekrutowany przez obcego watażkę. Dopiero wtedy będzie mógł rozpocząć działania wywiadowcze. Aktywny szpieg to przede wszystkim gwarancja cennych informacji na temat stanu wrogiego państwa i, co najważniejsze, liczebności i kondycji jego armii. To naprawdę nie do przecenienia, bo w końcu wywiad to podstawa, gdy chcemy być pewni zwycięstwa.